Gdy Ziemia zbliża się do punktu przejścia, niektórzy dostrzegą coś znajomego, podczas gdy inni będą zafascynowani anomaliami, przyciągającymi uwagę innych, którzy dołączą do nich w tym, czego nie potrafią wyjaśnić. To jest przejście miejsca, w którym zaczyna się koniec, ponieważ Ziemia nadal porusza się po swojej orbicie i napotyka na swojej drodze toksyczny gaz naładowany plazmą trzy i ATLAS oraz czyste szczątki niklu, które przedostaną się do atmosfery, powodując katastrofalne skutki w miejscu lądowania. Ujawniono, że rząd U S A śledził satelitę trzy i ATLAS przez ostatnie dwadzieścia lat i utrzymywał to w tajemnicy przed światem. Ludzkość została poinformowana o znakach, które zobaczy przed końcem, w Słońcu, Księżycu i gwiazdach, które trzy i ATLAS można śmiało nazwać gwiazdą. Zmiana koloru z czerwonego na zielony, niebieski i inny można porównać do sygnalizacji świetlnej ostrzegającej kierowcę o nadjeżdżającym ruchu. Szacuje się, że trzy i ATLAS waży pięćdziesiąt miliardów ton, jednak obecnie szacuje się, że ponad pięćdziesiąt miliardów ton trującego gazu i odłamków rozwarstwiło się, tworząc niewidzialny ogon, a próby utrzymania tego w tajemnicy spełzły na niczym. Odcinek Świat Potępionych z Księgi Tajemnic potwierdza, że kometa C dwa tysiące czternaście U N dwieście siedemdziesiąt jeden jest największą zaobserwowaną kometą. Jej masa przekracza pięćset bilionów ton i wejdzie do naszego Układu Słonecznego pierwszego stycznia dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku z dokładnością do jednego dnia. Preadamici znają ją jako niszczyciela planet i w przeszłości spowodowała, że morza przecięły kontynenty. Celem Księgi Sekretów jest dostarczenie każdemu podstawowych instrukcji przed opuszczeniem Ziemi. Jest ona wydana w szesnastu językach, aby poinformować wszystkich, czego należy się spodziewać, gdy rozwijają się etapy chaosu i gdy zaczyna się koniec. Oferta specjalna dla subskrybentów kosztuje trzy dolary i dziewięćdziesiąt dziewięć centów za pierwsze cztery odcinki i obejmuje bezpłatne oprogramowanie na komputery, które sprawdza zdjęcia i ujawnia, czy jesteś oznaczony. Polub, skomentuj lub zasubskrybuj. Masz pytania? Info małpa partnership america kropka org.